Bajki w dwa tysiące dwudziestym piątym. Film Sonic trzy, czyli chodzi o nowy film w kinach. Ogólnie na końcówce tamtego roku wyszedł nowy film Sonic trzy, a w Polsce pojawił się już trzeciego stycznia. Nie byłoby nic w tym wyjątkowego, gdyby nie to, jak bardzo się spodobał ludziom oraz to, ile editów pojawiło się na samym TikToku. Wizualnie film szczerze wygląda zarąbiście i to, jak dobrze model Sonika czy innych postaci wygląda, serio mnie zdziwiło. Same edity pojawiły mi się już ponad miesiąc temu, jednak uważałem to za zwykły nowy film, który się pojawił, jednak do tej pory mam edity na głównej, które są perfekcyjne. Samego filmu jeszcze nie oglądałem i nie zamierzałem, jednak popularność tego filmu nie wzięła się znikąd i znając życie warto go obejrzeć.
Jestem fanem tego jeża.
Shrek pięć, czyli chodzi o nowy zapowiedziany film w kinach. Ogólnie po oficjalnym opublikowaniu trailera Shreka na YouTubie ludzie mega się wkurzyli i zaczęli się śmiać z nowego stylu animacji. W nowym filmie fabuła ma głównie polegać, z tego co możemy zauważyć, na trzech postaciach, a dokładniej na Shreku, Fionie oraz Felicji, czyli córce Shreka. Do tego z takich goofy rzeczy, które się pojawiły, jest to między innymi lustro, którego zmienili twarz na taką potężną Sigmę, albo możecie w nim przeglądać TikToka. Ludzie strasznie się na to wszystko wkurzyli, czego się nie dziwię, jednak jest szansa na to, że twórcy zmienią postacie i w ten styl animacji, jak to miało miejsce z Soniciem, ponieważ film Shrek ma wyjść dopiero dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
Ta nowa animacja wygląda, jakby była stworzona przez A I.
Świnka Peppa w ciąży, czyli chodzi o popularną bajkę dla dzieci. Ogólnie w zagranicznych wiadomościach została podana oficjalna informacja o tym, że mama świnki Peppy jest w ciąży. Dokładnie wyglądało to w taki sposób, że mama świnki Peppy gadała do widzów i nagle odsunęła się oraz wyjęła zdjęcie U S G dowodu na to wszystko. Oczywiście po tej sytuacji pojawia się masa artykułów na ten temat i w sumie nie dziwię się, bo myślę, że na pewno każdy z nas przyzwyczaił się do mamy, taty, świnki Peppy oraz George'a. Ja kiedy usłyszałem tę informację, poczułem się jakoś lekko stary i doszło do mnie to, że nowe dzieci, które zaczną oglądać teraz Świnkę Peppę, będą myśleć, że zawsze była trójka rodzeństwa.
Najpierw influencerzy, teraz bajki.
Film Minecraft, czyli chodzi o nowy film w kinach. Ogólnie dzisiejszego dnia jest data premiery filmu Minecraft w polskich kinach i oficjalny werdykt przez ludzi, czy Minecraft zgotował dobry film. Sam pierwszy trailer był bardzo wyzywany i zdziwił ludzi, jednak z upływem czasu myślę, że większość osób zmieniła trochę podejście do tego filmu. Największym minusem oczywiście jest to, że nie dodali oni takich postaci jak Herobrine, Entity trzysta trzy czy innych smaczków Minecraftowych. I myślę, że ludziom głównie tego brakowało poza tym stylem animacji. Do tego również widziałem, że w filmie pojawi się świnka, która będzie miała koronę, jaką miał Technoblade, więc mega szanuję za dodanie tego.
Już A I by zrobiło lepiej ten film.
Film Minecraft dwa, czyli chodzi o bardzo dużą szansę kolejnej części filmu. Ogólnie ze względu na tak dużą sprzedaż i samo zaangażowanie się tak dużej ilości osób, mówi się o tym, że jest bardzo duża szansa na to, aby powstała kolejna część filmu Minecraft. Jedynie z informacji od reżysera możemy się dowiedzieć, że prawdopodobnie powstanie druga część filmu Minecrafta, jednak nie została to potwierdzona informacja i zostaje nam jedynie czekać. Do tego dodał, że ujawnili oni Alexa w pierwszej części, a w drugiej właśnie skupią się na większej ilości akcji związanych ze Steve'em oraz Alexem, co według mnie jest mega fajną opcją.
Ja chcę to już dziś.
Płeć dziecka mamy świnki Peppy, czyli chodzi o oficjalne ogłoszenie płci dziecka mamy świnki Peppy. Ogólnie na początku na koncie TikToka świnki Peppy wrzucono zdjęcie, na którym znajdują się dwie butelki dla dziecka. Jedna jest podpisana dziewczynka, a druga chłopczyk ze znakami zapytania. Następnie połączono się znów z telewizją, jak to miało miejsce z ogłoszeniem, że mama świnki Pepe jest w ciąży oraz ogłoszono, jaka będzie płeć dziecka. Mama świnki Pepe poinformowała o tym, że spodziewają się oni dziewczynki. Według mnie sam marketing tego jest mega dobrze zrobiony, ponieważ nawet podjęli się oni współpracy z jakąś firmą od zabawek o nazwie Smith, w której również podano płeć tego dziecka.
Ja wolałem chłopczyka.
Przecieki Shreka pięć, czyli chodzi o nowe przecieki związane ze Shrekiem pięć. Ogólnie do oficjalnej premiery Shreka pięć zostało naprawdę dużo czasu, ponieważ film ma wyjść dopiero dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, ale doczekaliśmy się prawdopodobnych przedwczesnych przecieków związanych z samym filmem. Ludzie zwiastun bardzo mocno skrytykowali, że cały film ma być dla osób naprawdę młodych, a same przecieki również nie zadowoliły ludzi. Fabuła filmu ma ponoć polegać na tym, że córka Shreka Zendaya podczas nauki magii przypadkowo przeniesie Shreka oraz osła do prawdziwego świata i że owi bohaterzy będą poszukiwać sposobu na powrót do swojej krainy.
Trochę taki Minecraft film dwa zero.
Powrót niesamowitego świata Gumballa, czyli chodzi o oficjalną zapowiedź nowego siódmego sezonu właśnie tej pięknej animacji. Ogólnie ja sam jestem mega fanem tego serialu i za dzieciaka kochałem to oglądać, czy w telewizji, czy później na YouTubie i nawet do teraz puszczają stare odcinki w telewizji. Nazwa tego sezonu będzie Cudownie Dziwny Świat Gumballa i nawet opublikowano już pierwszy teaser na kanale Cartoon Network. Do tego zmieniono logo tego sezonu, a co najlepsze sam sezon ma być już w tym roku. Niestety dla mnie najgorszą zmianą jest głos Gumballa, który mega dziwnie mi się słuchało w tym teaserze, ale mam nadzieję, że się przyzwyczaję.
Dzieciństwo wraca.
Blue, czyli chodzi o aktualnie jedną z najpopularniejszych bajek. Ogólnie jest to bajka o piesku Blue, który posiada swoją rodzinę, a dokładniej siostrę, tatę oraz mamę. Sama postać to niebieski piesek, który ma wielki śmieszny nosek oraz wygląda ciekawie. Jego tata również jest niebieski, a mama i siostra pomarańczowe. Sama bajka opowiada o różnych sytuacjach, które przydarzają się naszemu głównemu bohaterowi i myślę, że wśród młodszych dzieci jest to coś podobie jak ja oglądałem Gumballa. Sama bajka jest dosyć fajna, jednak jest dla osób max dziesięć lat i aktualnie podbija internet, zyskując jeszcze większą popularność, czego się nie dziwię.
Ja wolę czasy SpongeBoba.
Teletubisie, czyli najbardziej znana bajka z dzieciństwa. Zawsze się bałem tego słońca, które świeciło i miało twarz dziecka. Trochę przerażające to było. Wyglądało, jakby mi nie życzyło za dobrze. Trochę mnie dziwiło, jak te postaci się poruszają. Teletubisie to były takie trochę ludziki, co po polance się poruszały. I zawsze jak ktoś brudził, to jeżeli dobrze pamiętam, to przyjeżdżał taki odkurzacz, Nunu, i to ogarniał. Koniec. <laughs> Dobrze, że jeszcze nie znają naszego planu. <laughs> O, zobacz, ptaszek! O, ale słodki. Cześć, Ferb. Ech, no tak, zapomniałem, że ty nic nie mówisz. Ej, a gdzie jest Pepe? Witamy was, dziobaku Pepe. Musisz jak zwykle uratować nas, bo Dundersztyc planuje znów zniszczyć świat. O, witaj, dziobaku Pepe. Znów wpadłeś w moją pułapkę. A więc tak, znów stworzyłem kolejny strakinator. O nie, jak ty się wydostałeś? Nie, nie, nie klikaj! Mamo, mamo, chodź szybko, zobacz, co chłopcy zbudowali.
No i co zbudowali? A ale dopiero co tutaj było? Ech, już nigdy więcej ci nie zaufam. Pszczółka Maja sobie leci, na kwiatek ląduje jak poeci. Powiedziałem to, bo się rymuje. Pszczółka Maja to takie zwierzę o imieniu ludzkim. Ma na sobie taki strój pszczółki. W wolnych chwilach spędza czas ze swoim przyjacielem, czyli Guciem. Mają różne przygody, na przykład spotykają szerszenie, jakoś im się udaje wyjść z tego. Głównie zajmuje się rozpylaniem kwiatów. Robi to tak, że siada na tym kwiatku i bierze do buzi te pyłki. Potem wypluwa w ulu i lepi coś z tego. Fu, nieśmieszny, jadłam akurat obiad. Tom i Jerry, czyli kot i taka mała myszka. Filmiki polegały na tym, że ta mysz uciekała przed tym kotem i się chowała. Była w sumie totalnym fiveheadem, bo miała taką małą dziurkę. Jak miała problem, to wbiegała do niej. Za to kot to totalny two-head, bo nie umiał złapać jej. W niektórych odcinkach byli przyjaciółmi, bo na przykład mieli wspólnego wroga, czy coś takiego. To jest najbardziej niemożliwa rzecz, która nigdy nie mogłaby nastąpić. Tu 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 tu. Pewnego dnia żyły sobie pingwiny. Były one przetrzymywane w zoo. Był tam Rico, Skipper, Kowalski i Szeregowy. Zawsze robili jakieś triki i dostawali masę ryb, lecz to nie był ich plan na życie, jak nic nie robienie. Rico był odpowiedzialny za wypluwanie wszelkich użytecznych rzeczy. Skipper za prowadzenie wszystkich akcji. Kowalski to typowy fivehead z Twitcha, który wie zawsze więcej i sam by lepiej wszystko zrobił, niż pewien streamer. Koniec. Zapytajcie się, czemu pominąłem szeregowego, no bo w sumie on nic nie robił, tylko się uśmiechał. Szczek, szczek, szczek. Witam was w mojej luksusowej budzie. Wejdźcie za mną. Zapraszam. No to tak, tam możecie zauważyć luksus stolik, na którym jest wazon z kwiatami. O, ktoś puka. Zobaczmy, kto to. Hał, hał, szczek, co szczek chcesz? Hał, nic hał. Szczek, okej, szczek. Dobra, skoro już i tak jesteśmy na zewnątrz, to pójdźmy się przejść do parku. O kurde, ptak. Szczek, chodź, szczek, tu, szczek. Gru, dobra, gru. Szczek, kot szczek. Mm, a, o, ale mi się nie chce nic robić. To wyro jest przecudowne. Garfield, zobacz, kto przyszedł. Co? Jak to przyszedł? O nie! Czy ty, mój opiekunie, dobrze się czujesz? To twój nowy kolega, Odi. Jaki znowuż Odi? Nie będzie ci przeszkadzał. Jest sztos. Pięć minut później. Kurde, daj mi oglądać! Szczek, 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 szczek! Dobra, sam tego chciałeś. Krótko z frajerami.
Witamy was, widzowie. My jesteśmy Alvin i Wiewiórki, a dokładniej to ja, Alvin. Możecie nas kojarzyć z takiego jednego filmu, Alvin i Wiewiórki. W skrócie, jesteśmy wiewiórkami, które kochają przygody. Pewnego dnia przygarnął nas jakiś typ, był to Dave. Nasz głos jest przekozacki. Zajmowaliśmy się śpiewaniem, a Dave nas wykorzystywał do tego, żeby osiągnąć sukces. W dzisiejszych czasach nas zepsuli. Jesteśmy przedstawiani w jakiejś bajce dla dzieci, bo jednak jest łatwiej na tym zarabiać. Ludzie tworzący nas tłumaczą się, że dzieci są po prostu inne. Jest to właśnie spowodowane tym, że jest szybszy sposób, jak zaciekawić dzieci.
R I P stare czasy.
SpongeBob kanciastoporty. Żyje pod dnem Wielkiego Oceanu. Posiada nawet swój dom, a dokładniej swojego ananasa. Ma swojego ulubionego sąsiada, czyli Skalmara. Skalmar to raczej osoba, która chciałaby go usunąć, ale nie może. Patryk to najlepszy przyjaciel naszej gąbki. Pewnego poranka SpongeBob wstał z łóżka i poszedł do swojej pracy. Robił tam kraboburgery. Dostawał jakieś dwa centy wypłaty, dzięki czemu miał na opłacenie rachunków. Lecz pewnego dnia został porwany i przetrzymywany. Zrobili najgorszą rzecz. Wrzucili gąbkę na ląd i wyschła po chwili. Tu, tu, tu. Witam was w mojej kuchni. Pewnego dnia żył sobie Shrek. Był on ogrem, który był cały zielony. Czuł się on świetnie. Miał on swojego dobrego przyjaciela, czyli osła. Lecz pewnego dnia doszło do niego to, że jest on samotny. Postanowił więc odbić pewną królewnę z zamku. W momencie, kiedy wbiegał po schodach, walczył ze smokiem. Po pewnej chwili udało mu się zwyciężyć. Zadowolony podbiegł do księżniczki i uratował ją. Od tego momentu żył dobrze i szczęśliwie, a osioł nie miał znajomego, bo tamten go olał. Pokczamp. Kubuś Puchatek, czyli niedźwiadek, który jest cały żółty i ma czerwoną koszulkę. Zawsze był uśmiechnięty. Jedyne co lubił jeść i nie, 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 nie był gruby, był puszysty. No, ale kończąc, lubił jeść miodek. Zawsze zabierał pszczołom go, aby samemu móc go spożyć. Czasami przychodził do niego prosiaczek, tygrysek, królik i kłapouchy, a też czasami taki mały kangur. Dobrze się oni bawili. Historia oparta na prawdziwych faktach. sto procent legit. Lecz pewnego dnia wybiło mu ego i nie chciał się podzielić miodem, więc został wyrzucony z ekipy.
Nie potrzebujemy cię już w naszym składzie.
Nie potrzebujemy cię już w naszym składzie! Smerfy. Smerfy jest to bajka z moich pięknych czasów, kiedy byłem takim małym nieśmieszkiem. Zawsze jak ktoś włączył telewizor, to się wypraszało, żeby puścić akurat je. Były one zawsze. Na śniadanie, na obiad i na kolację. W skrócie, były to niebieskie stworki z białym kapeluszem i białymi spodniami. Był tam jakiś typ, co starał się je złapać, ale był na tyle słaby, że nie umiał. Aha, i był taki stworek, co miał największą władzę. Totalny szef, bo posiadał na głowie czerwoną czapkę. Hehehehe, jeszcze nie wiedzą tego, co im zrobię. Ha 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 ha! Gumisie skaczą tu i tam. Wyskakują po swoim ulubionym napoju, jakim jest gumiś sok. On daje im dwa razy więcej siły, przez co umieją doskoczyć nawet do nieba. Sok jest totalnym sztosem, ale działa przez chwilę. Produkcja wygląda tak, że gumisie se stoją przed maszyną i przelewają z kilku szklanek napoje do jednej. Wtedy ich sok jest przekozacki. W skrócie, walczą one z jakimiś innymi stworzeniami i zawsze wygrywają, bo te walki są ustawione. Co? Nieśmieszne, ale jak to ustawione? Zepsułeś mi dzieciństwo. Eee, sorry. Cześć człowieki, witam was, czyli ja, król Julian. Tak, ten król, który rządzi całym światem. Mort, co ty robisz? Odejdź od mych stóp! Aaaa! Królu, muszę cię poinformować o tym, że J J chce zostać pingwinem. Chwila, co? Jakim pingwinem? Nie mogę zaprzepaścić dzieciństwa tak pięknej pupci. Leć to możesz szybko załatwić. Czemu akurat ja?
Bo jesteś moją prawą ręką. Aha, to już nie chcę być twoją prawą ręką. Nie, nie, nie wolno ci, bo wtedy będę miał dwie lewe, jak te pingwiny. Scooby-Dooby-Doo!
Z tego co słyszałem, mamy jakąś akcję do zrobienia.
Jaką, Velma?
Powiem ci w aucie.
No to jaką?
Jakiś ziomek jest zamieszany w coś tam.
Okej. Dobra, stój, stój! Mamy go! Co się stało? Chłop zrobił coś, więc go złapaliśmy. Okej.
Gdyby nie ten wścibski pies i dzieciaki, wszystko by mi się udało.
Tata, nie tłumacz się już. Co mogą ci niby zrobić te dzieciaki i jakiś mały piesek? Pewnego dnia żył sobie Jaś i Małgosia, lecz przyszedł dzień, kiedy zdecydowali się pójść do lasu na grzyby. Szli elegancką dróżką, była ona zrobiona z kamieni. Nagle zobaczyli cały domek ze słodyczy. Z ciekawości i z głodu szybko podbiegli do niego i zaczęli go powoli zjadać. Nagle wyszła z tego mieszkania wiedźma i wzięła ich do siebie. Byli oni zamknięci w takim małym pokoiku, idealnie na dwie osoby. Wiedźma dawała im tyle słodyczy, że popadli w cukrzycę i już nigdy nie ruszyli żadnych cukierków. Koniec.